Nie zatańczę dzisiaj. Nie zatańczę dzisiaj na balu. Nie wtopię się w twoje ramiona. Nie zatonę dziś w twoich oczach. Czuję się taka, taka opuszczona. Nie pójdziemy dzisiaj na bal. Nie porwiesz mnie w tany szalone. Nie zakręcisz mną, by świat zawirował. Czuję, że me życie jest już stracone. Nie będziemy się tulić do siebie. Nie obejmiesz mnie swoim ramieniem. Nie ucałujesz mych skroni serdecznie. Czuję się, że jestem cierpieniem. Nie chcę samotnie dziś trwać, nie chcę marzeniem się sycić, nie chcę samotnie dziś spać. Nie mogę na nic już liczyć. Czy mogę jednak jeszcze na coś liczyć? O, i to jest chyba ta moja teraźniejszość dzisiejsza. Samotność.